Hej wszystkim, z tej strony Kate i tak wreszcie się tego doczekaliśmy. Wczoraj, czyli 29 marca 2022 roku, nad ranem Disney opublikował oświadczenie, w którym została ogłoszona dzienna data startu Disney Plus w Polsce. Nie będę Was trzymać w niepewności, będzie to 14 czerwca tego roku. Możecie już o tym wiedzieć, ponieważ pisałam o tym na różnych moich mediach społecznościowych. No i ogólnie jest to informacja chyba teraz dość głośna. Jeśli jakkolwiek interesujecie się tym tematem, to możliwe, że już na to trafiliście. No ale stwierdziłam, że mimo to, że już się pojawiłam na kanale Hype Train, gdzie na live'ie o tym trochę szerzej mówiliśmy, stwierdziłam, że i tak chcę opublikować na moim kanale taką krótką informację na ten temat, bo chyba kilka razy obiecałam, że to zrobię, więc dzień dobry, tak, mamy datę startu Disney Plus w Polsce, ale to nie wszystko, ponieważ no ogólnie zostało opublikowane to długie oświadczenie, które możecie sobie teraz tutaj przeczytać. Podlinkuję Wam je również w opisie, więc możecie sobie tam zerknąć i poczytać dokładnie całe to oświadczenie. Została ogłoszona również cena polska i będzie to 28,99 zł miesięcznie lub 289,90 zł za cały rok. I no powiem Wam, że to jest całkiem spoko cena. Mniej więcej taka, jak było już przewidywane, ile to może kosztować, bo z tego co kojarzę, to mniej więcej 30 zł ludzie myśleli, że będzie kosztować Disney Plus w Polsce i tak naprawdę to jest to cena no bardzo niska, bo w momencie, kiedy ja teraz płacę w funtach, bo korzystam z wersji brytyjskiej, to na przeliczeniu na złotówki Disney Plus w Wielkiej Brytanii kosztuje około 40 zł. Więc no w Polsce jest to bardziej opłacalne, <laughs> znaczy ta cena polska dla nas jest bardziej opłacalna, ja się bardzo cieszę. I tak dla osób absolutnie niewtajemniczonych, nie orientujących się, jak to ma działać, z czym to się będzie jadło, mogę powiedzieć pokrótce, że na Disney Plus można założyć 7 profili i oglądać równocześnie na 4 urządzeniach. Więc no, tak w porównaniu do takiego Netflixa na przykład, myślę, że Disney Plus jest dużo bardziej opłacalne i dużo osób też myśli, że tam będą się znajdować tylko i wyłącznie animacje Disneya i treści dla młodszego widza, a to absolutnie nie jest prawda, ponieważ u nas w Europie jest tam dostępna również zakładka Star, gdzie znajdują się wszystkie filmy Foxa, FX, Searchlighty i tak dalej. Również no, filmy dla dorosłych, <laughs> że tak to ujmę.
Na tym oświadczeniu również zostały wymienione niektóre filmy i seriale, które są tam do obejrzenia. Więc no jest to platforma absolutnie dla wszystkich, każdy znajdzie tam coś dla siebie, więc naprawdę, jeśli się jeszcze nie interesowaliście tematem, co jest troszeczkę dziwne, bo ja na tym kanale cały czas mówię o Disney Plusie, ale no zachęcam, żeby się tym zainteresować. Ja przepraszam, że tak troszkę nieskładnie się wypowiadam na ten temat, ale powiem wam, że jestem w emocjach po prostu, bo o ile wczoraj o tym przeczytałam i miałam podejście na zasadzie, no super, wybrali sobie idealny dzień, żeby to ogłosić, kiedy zupełnie nie miałam czasu nagrać filmu na ten temat, dlatego mówię wam o tym dopiero dzisiaj, dzień później. Ale im dłużej o tym myślę, tym bardziej do mnie to dociera, że wreszcie ogłosili start Disney Plus w Polsce. No i zostały tak naprawdę tylko niecałe 3 miesiące, jak tak wczoraj liczyli, to 76 dni od dzisiaj chyba, więc no zaczynamy odliczanie. <laughs> I ja naprawdę no już się nie mogę doczekać, bo parę osób się mnie pytało, czy ja w ogóle się cieszę w związku z tym, że został ogłoszony ten start w Polsce, ponieważ ja już od dawna korzystam z Disney Plusa w wersji brytyjskiej, jednak no wiecie, po pierwsze nie wszystko tam jest dostępne po polsku, muszę korzystać z VPN-a, żeby w ogóle być w stanie na tego Disney Plusa się zalogować, więc no, jest to bardzo, bardzo uciążliwe. Nie mam aplikacji, a ja przypominam, że już bardzo dawno temu specjalnie zaopatrzyłam się w pilot do PlayStation 5, na którym jest guzik do Disney Plusa i nie mogę z tego korzystać, bo jeszcze nie ma aplikacji w Polsce, więc oczywiście, że bardzo, bardzo się cieszę, że Disney Plus wreszcie trafi do Polski. No i w zasadzie to tyle. Jeśli chodzi o produkcje, które mają się tam pojawić, no to oczywiście wszystkie Disneye, Pixary, Marvele, Gwiezdne Wojny, National Geographic i właśnie te wszystkie filmy Foxowe, Searchlighty, FX-y, no naprawdę dużo tego jest. Te wszystkie starsze produkcje archiwalne. Oczywiście no na pewno nie będzie się znajdować tam absolutnie wszystko, więc jeśli czekacie na jakiś absolutnie stary film Disneya, który chcecie obejrzeć na Disney Plusie i nie będzie go na naszej polskiej platformie, no to proszę mi nie składać zażaleń, bo na pewno będzie się tam znajdować bardzo, bardzo dużo produkcji, ale no na pewno pojawią się jakieś pojedyncze produkcje, których tam nie będzie. Ale jeśli chodzi o jakieś nowsze produkcje disneyowskie, marvelowe i tak dalej, to raczej wszystko powinno się tam znajdować. Można to oglądać z dubbingiem, z lektorem niektóre produkcje, jeśli ktoś lubi, z napisami. Można sobie też wybierać inne języki, ponieważ te wszystkie inne języki angielskie, niemieckie, francuskie również na naszej wersji będą dostępne, więc w jakim języku będziecie chcieli, będziecie mogli sobie obejrzeć. No, to w sumie to tyle.
<laughs> Bo nie wiem, czy mogę powiedzieć jeszcze coś na ten temat, tym bardziej, że naprawdę miało być to krótkie ogłoszenie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania na temat tego, jak to będzie działać, co tam będzie dostępne, to możecie zadawać pytania w komentarzach. Jeśli tylko będę w stanie odpowiedzieć na te pytania, będę znać odpowiedź, to postaram się odpowiedzieć. Możecie również zerknąć na ten live na kanale Hype Train, o którym wspominałam wcześniej, ponieważ wzięłam w nim udział, trochę szerzej sobie tam omówiliśmy cały ten temat, ponieważ no, ten live trwał ponad godzinę, więc zachęcam, zapraszam. W ogóle warto oglądać kanał Hype Train, bo tam znajduje się bardzo dużo informacji na temat Disney Plusa, których u mnie nie znajdziecie, bo ja jednak nie siedzę tak głęboko w działaniu tej platformy jak chłopaki z Hype Trainu, więc naprawdę warto, bo robią na przykład całą serię Droga do Disney Plus, gdzie omawiają, jakie produkcje dostały polskie wersje, ile procent produkcji na Disney Plusie już te polskie wersje posiada, więc zapraszam, bo warto tam wpaść. No. A ja no, kończę. Jestem w emocjach. Mam nadzieję, że wy też. No, jeśli naprawdę faktycznie macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to no, postaram się na nie jakoś w miarę sensownie odpowiedzieć, jeśli napiszecie w komentarzach. A teraz zapraszam na inne moje media społecznościowe. Warto na nich być, ponieważ jeśli na nich jesteście, to mogliście się dowiedzieć wcześniej o tym, że Disney Plus w Polsce wystartuje, kiedy. Zapraszam na naszego Discorda, ponieważ tam również możecie zadawać mi jakieś dodatkowe pytania, porozmawiać ze społecznością. I to tyle na razie, więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Za parę dni również na kanale pojawi się nowy miesięcznik, gdzie też będę wspominać o Disney Plusie, więc no, to wszystko. Tak już się rozgadałam bardziej niż planowałam, więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie. No i do następnego. Zaczynamy drogę do Disney Plus w Polsce. Już nawet wiemy, kiedy będzie. Tak! No nic. Do następnego. Pa, pa!